Halo, halo. Czy jest ktoś z nami? Mhm. Witam serdecznie i czekam, może ktoś zechce do mnie przybyć. Mhm. No, dzisiaj włączam się do Was i spróbujemy porozmawiać. No właśnie, na jaki temat? Tak sobie myślę, że może zaczniemy od tego, co wyjdzie nam w naszej książeczce Odważ się żyć odważnie. Mhm. I otwieram ją na tak zwany chybił trafił. I otworzyły się nam dwie. Ufam, że mnie dobrze widać i słychać. Więc pierwsze przesłanie brzmi: kiedy złamał się twój łuk i nie została ci żadna strzała, wtedy strzelaj, strzelaj z całego serca. Przysłowie buddyjskie. Kiedy czujesz, że woda sięga ci po szyję, a wszystko układa się nie tak, jak zaplanowałeś, kiedy wydaje ci się, że już nie wytrzymasz ani minuty dłużej i nigdy w takiej chwili nie poddawaj się, bo to jest dokładnie ten moment, w którym nadchodzi odpływ. Dobry wieczór, Jolu. Jola się zameldowała. Witaj, miło Jolu, więc wyciągam już dla ciebie przesłanko. Oddaj hołd błogosławieństwom przeszłości. I jest z nami Krysia. Witaj, Krysiu. I dla Krysi wyciągamy. Jeżeli jedna osoba to osiągnęła, ty też możesz to zrobić. A jeżeli nie, to dlaczego nie? O, jak ładne. I teraz wyciągnę, a może jeszcze Very Simon na każdy dzień. Kocham, kocham Cię na każdy dzień. I dzisiaj mamy 9. I zobaczymy, co jest dla nas 9. Przesłanie na 9 listopada. Serce człowieka można próbować otwierać różnymi kluczami, ale pasuje do niego tylko klucz miłości. Ale ładne. Witaj, Elu, miło. Jest z nami Ela, a więc wyciągniemy przesłanko dla Eli, dla ciebie, Elu. Dopóki nie zawrzesz pokoju z tym, kim jesteś, nigdy nie będziesz zadowolona z tego, co posiadasz. To jest dla ciebie, Elu. I wyciągnę, zobaczę, co nam Louise Hay, nasza kochana, chce powiedzieć w przesłaniu. Afirmacja z książeczki Medytacje leczące duszę i ciało Louise Hay. Już świętej pamięci kochanej mentorki, cudownej kobiety. Moje myśli wspierają moje poczucie bezpieczeństwa. Tak nam przesyła Louise Hay. I teraz wyciągam przesłanie dla nas na dzisiejsze spotkanie. Najlepszym sposobem, by zerwać z nawykiem, jest wyrobienie sobie jakiegoś innego. No właśnie. O tym też mówił Roman przed chwilą w audycji, mówił o afirmacjach i wizualizacji. I drugie przesłanie dla nas brzmi: przeszłość minęła, przyszłości jeszcze nie ma. To jest jedyna ważna chwila. I to jest prawda. I dołączyła do nas Agata. Witaj, Agata. I wyciągamy przesłanie dla Agaty. Wyzwól obrazy swoich związków. Życie jest filmem. I wyciągnę jeszcze przesłanie aniołka. Zobaczymy, jaki to anioł dzisiaj nam się chce wyciągnąć. Anioł chwały. Jego przesłanie brzmi: wyśpiewuję cześć i chwałę źródła wszelkiego życia. Tak sobie pomyślałam, że skoro wyciągłam tutaj przesłanie o nawykach, To może porozmawiamy trochę o tych nawykach, bo przypadków nie ma, jak wiecie, w tych przesłaniach. Jest takie powiedzenie, złe nawyki kształtują się szybko i łatwo, zwykle podług przyjemności, lecz trudno z nimi żyć. Dobre nawyki kształtują się trudniej i dłużej, lecz łatwiej z nimi żyć. W tych nawykach jest coś. Każdy z nas wynosi z domu na przykład nawyki higieniczne, żywieniowe, myślowe, też stosunek do pieniędzy, to są te nawyki, odruchy, jakie nami kierują. Czy wy też macie poczucie takie, że wyniosłyście z domu jakieś nawyki, a może ktoś z was chce napisać, że wyniósł jakiś nawyk, czy wyniosła osoba, kobieta, jakiś nawyk z domu i trudno mu się pozbyć tego nawyku. Czy macie coś takiego? Bo wiecie, ja gdzieś tam przez lata swojego życia, ja myślę, że każdy z nas w domu ma tak, że chyba my wszyscy chcielibyśmy, żeby nasi rodzice byli jacyś tam, nazwijmy to tak, żeby byli dobrzy, żeby byli, no nie wiem, inni. Czy mieliście coś takiego, że chcieliście, żeby właśnie wasi rodzice byli zupełnie inni niż byli? Kto z was tak miał? Czy jeszcze rodzice żyją? Bo wiecie, na przykład ja, no moja mama krzyczała na przykład, nie? No ja później na logikę wiedziałam, że krzyczała z niemocy i mówiłam, że nigdy nie będę taka. Kto z was tak mówił? I oczywiście przez pewien okres swojego życia byłam dokładnie taka. Też krzyczałam. Tak, tak robiłam. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to są Te wzorce zachowań, programy, nawyki, my to przejmujemy podświadomie, o czym Roman niedawno tłumaczył tak fajnie w audycji, o podświadomości. I czy chcemy, czy nie chcemy, podświadomość kreuje naszą rzeczywistość, dopóki nie wejdziemy w zakolegowanie z nią, bo ja nie bardzo lubię takie słowo wychować ją, bo podświadomość to jest nasze wewnętrzne dziecko, to jest nasze 3-4-letnie dziecko, dosyć niesforne, nielogiczne. Ono nie rozróżnia, czy coś jest prawdą, fikcją, jak Roman mówił o horrorach ktoś ogląda, nie? Albo te wiadomości telewizyjne, albo są okresy powodzi i różnych tam życiowych, ziemia upomina się o pewne rzeczy i są huragany, czy jeszcze co innego, to co takiego wtedy na przykład dzieje się w nas, jeżeli takie coś widzimy. No, oglądamy się tego w tej telewizji. Jak śpicie wtedy, jeżeli naoglądacie się tych wiadomości? Teraz, no ja nie mam telewizji, a moim jedynym źródłem informacji jest Facebook, więc czasami coś jest tam, jak ktoś puści to co nieco tam wiem, ale ja nie siedzę na przykład w tym, nie? Ja nie oglądam wiadomości, nie oglądam telewizji, bo nie mam tego odbiornika, na moje szczęście celowo oczywiście go nie mam, nie? Od wielu lat i nie napędzam się, ale czasami tak trafi się jakiś filmik. Mnie na przykład bardzo poruszył filmik, jakoś tak trafiłam rano, ktoś puścił filmik nagrany z balkonu, jak tego Bartka Sokołowskiego w Lubinie zabili policjanci. Ja to widziałam, jakoś tak było to nagrywane i ten krzyk mamo, mamo, jak on krzyczał, to każda, która jest mamą, to może sobie tylko wyobrazić. To były ostatnie słowa jego życia, nie? I jak go wrzucali do tej suki, wiecie, jak, no nawet dla zwierzęcia to nie byłoby, to jest obrazą. I on wypadł z tej suki, tak się mówi potocznie na ten radiowóz, wypadł na ziemię i później, no jeszcze go klepali tak, ale niestety już nie żył. I jakoś tak ja Nie bardzo jestem chętna oglądać takie wiadomości, ale nie wiem dlaczego i do czego mi to było dokładnie potrzebne, że akurat trafiłam rano na ten filmik i obejrzałam go. Ja wiem, Jolu, że mama zgłosiła na policję. Mama zgłosiła na policję w nadziei, że policja, która ma wypłatę za nasze podatki, że pomoże, ale nie, że zabiją dziecko. I ta matka teraz musi żyć z wyrokiem śmierci, który wydała na swojego syna. Wiecie, to jest okrutne. Przepraszam, że mnie to poruszyło, ale mnie to już wtedy poruszyło, bo ja widziałam, jak, powiem brzydko, basiory, nie można gazem po oczach, żeby go, no jak to się mówi, ubezwładnić, tylko nogą przyciskać. Ja nie wiem, Jola, czy to ona nie wybiegła i czy to ona słyszała, nie? Tutaj jakby nie rozbierajmy, Jola, tak tego, wiesz? Umarł człowiek, został zabity przez policjanta. Został zabity przez policjanta 32-letni chyba, czy 34-letni chłopiec, młody mężczyzna. Są inne sposoby obezwładniania, a przynajmniej takie powinny być, kogoś, kto się nazywa stróżem prawa, kto ma nam służyć pomocą, a nie w sposób okrutny. Bo to, co było widać, to oni dostają, to nieraz było widać, takiego wścieku w oczach. Ja mam tam kogoś na stanowisku w tym urzędzie i kiedy się pytałam, to mówi, a co ty się dziwisz? Przecież to w większości są alkoholicy, narkomani. Do wieczora chleją, rano przyćpają, żeby iść do pracy. Bo no, nie do końca ludzie chcą iść do tej pracy, to prawda, że ta praca wcale nie jest łatwa. To też nie jest tak, że ja nie czuję, że praca tych ludzi, tak zwanych stróży prawa, jest łatwa. Nie jest. Ale też jakby no, trzeba do tego podejść inaczej, o tak, żeby się dzieci w Lubinie bały policjantów, żeby dzieciom kazać klękać pod murem, ręce do góry, bo ja widziałam ten film i widziałam te zdjęcia. To jest dla mnie niepojęte. Jeżeli jeszcze, Jolu, masz jakieś argumenty dla obrony, no to Przykro mi, ale brakuje mi słów, jak można 14- czy 15-letnich chłopców z rękami do góry kazać klękać pod murem. Nie wiem, kto pamięta filmy wojenne, bo jako dziecko pamiętam. Jako dziecko kiedyś leciały w telewizji takie filmy. I było Na kolanach i Hände hoch. Ja pamiętam film Zakazane piosenki. Ja to pamiętam. I tak jak zobaczyłam te dzieci pod murem, to jest dla mnie niewyobrażalne. Naprawdę niewyobrażalne, że tak może postępować ktoś, kto ma być stróżem prawa. Niepojęte. Także bez względu na to, czy ktoś był, jak tam chodziło, pod wpływem, czy nie, to był człowiek. Umarł człowiek. 34 lata. To było smutne. Także ja też nie oglądam, bo mówię, akurat naszłam na to i to pociągłam, bo ja ten film akurat oglądałam i on mnie bardzo poruszył. I ten dzień dla mnie nie należał już do najłatwiejszych. Więc na przykład ja nie oglądam ogólnie telewizji i nie szpikuję się właśnie tymi różnymi rzeczami, bo one są rozbijające energetycznie. Mówię, do tej pory nie wiem, dlaczego weszłam na ten film, dlaczego go obejrzałam do końca i dlaczego miałam to zobaczyć. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale było to dla mnie zgorszeniem, nie? Ale wróćmy do nawyków. Kiedyś tam, jak oglądałam jeszcze telewizję, to jak wchodziłam z pracy, to pierwszy odruch był włączania telewizji. Kto z was tak ma? Bo to jest też nawyk. Wchodzimy do domu i jest pyk, włączenie telewizji. Kto z was tak robi? Powiem wam, dlaczego tak kiedyś było. Dlatego, że nie potrafiłam być sama ze sobą w ciszy. Musiało coś grać, musiało coś dudnić, musiało coś się dziać właśnie. Nie mogło być cicho, bo wiecie, w ciszy trzeba się spotkać ze sobą. Czy nam się, że tak powiem, to podoba, czy nie, to w ciszy Jola pisze, od 17 lat nie mam telewizora. No właśnie, na ponad 16, więc w tej samej sytuacji jesteśmy, czyli też jesteś, Jolu, zdrowsza, rozumiem, jak nie masz telewizji. No właśnie, ale pewnie jak ją kiedyś tam miałaś, no to włączało się ten telewizor. I wielu ludzi też tak robi. Kiedy na przykład ja mówię, że ja nie mam telewizora, nie oglądam. Nie masz telewizora? To jak ty żyjesz? <laughs> No całkiem dobrze, jak widać, nie? Ja wiem, że kiedyś ja sobie nie wyobrażałam, żeby nie mieć telewizji, czy żeby nie palić papierosów, nie jeść mięsa. Rozumiem. Te wszystkie nawyki, które miałam, to one były niewyobrażalne, jak można było, by było też samooszukiwanie, nie? Ale ja lubię to robić, no jak to? Zapalić papierosa, wypić kawę i dopiero mogę pójść do ubikacji. Tak wmawiałam sobie ileś tam lat. Nie wiem, czy ktoś z was też robił podobnie, ale tak właśnie robiłam, nie? A więc ta zmiana nawyków. Wiecie, ja tak jak popatrzę na swoje życie, tutaj Agata pisze, uwielbiam ciszę. No właśnie, to jest takie, tak kiedyś słyszałam takie powiedzenie, cisza jest taką siłą, że jak nastaje, wszyscy milkną. I to jest ta siła, co zabija w aikido. Siła spokoju. To znaczy nie chodzi o to, żeby zabić fizycznie, tylko zwycięża ten, kto utrzyma spokój. Jola napisała, dostaję te same pytania, jak można żyć bez telewizora? No właśnie, a jednak można, prawda, Jolu? I to całkiem dobrze. Wiecie, tak jak powiedziałam, przytoczyłam to smutne zdarzenie i ono poruszyło mnie, mimo że już to było dawno. I zobaczcie, jak jest pokazane tutaj naocznie, jak bardzo te informacje działają na nas. Czy chcemy, czy nie chcemy. Bo powstaje gdzieś tam przykrość, smutek, złość, bunt.
Jakieś takie, no nie wiem, no emocje, że tak powiem, buzują w nas, nie? I no i właśnie to był między innymi pierwszy powód. Ja taką informację, jeszcze byłam w Amwayu, to było dawno temu, nie pamiętam, nasz diament Jacek Taras powiedział tak, a po co ci ten telewizor? Jak będzie wojna, za oknem zobaczysz. Wiecie, to były takie pierwsze informacje do tego, żeby pomału dorosnąć do tego, żeby odstawić to pudełko, że tak powiem. Wnuki mnie nie odwiedzają, bo nie mam telewizora. Mój wnuk kiedyś powiedział, jeszcze jak w Niemczech mieszka, babciu, ty nie masz nawet telewizora, to jak ty żyjesz? Ja mówię, no ale ty masz w domu taki duży. No tak. No, więc albo przychodzisz do babci Jolu, nie? Albo przychodzisz oglądać telewizor. No, nie, żyje mi się, tak jak powiedziałam, bardzo dobrze, dlatego że nie pakuję sobie tej podświadomości, szczególnie wieczorem. Spróbujcie nie oglądać jakichś tam negatywnych, jakichś takich tragicznych rzeczy wieczorem, bo to się wszystko odgrywa w naszym śnie. Agatka pisze, moje wnuki nie mają telewizora. Brawo, brawo. No właśnie, wiecie co? I teraz zobaczcie, coraz więcej ludzi odstawia telewizory. Czy zwróciliście uwagę na to, że jak zaczynamy rozmawiać z ludźmi, tych ludzi, którzy nie oglądają telewizora, jest coraz więcej? Oczywiście, że ktoś tam mówi jakieś programy geograficzne, jest okej, jak ktoś ma potrzebę, bo ja jak mam potrzebę, no to pewnie jak każdy z was, nie tylko ja, znajdzie wszystko w internecie. Prawda? Jak chcemy pooglądać jakieś tam przyrodnicze czy coś, czy filmy jakieś, to przecież wszystko jest. To mamy w tym jednym pudełku, jakim jest laptop, nie? I jakby no nie potrzeba więcej, w moim odczuciu po prostu nie potrzeba więcej. I wiecie, takim jeszcze takim destrukcyjnym nawykiem to jest też negatywne myślenie o sobie. Zwróćcie uwagę, na pewno osoby, które już popracowały w temacie swoim życiowym, żeby być lepszą wersją siebie na przykład, to już tego tak nie mają, nie? Ale sięgnijcie czasów od dziecka i później, że łatwiej nam było uwierzyć w to tak zwane złe o nas, czyli tak jak inni o nas mówili i łatwiej było nam przyjąć to, niż to dobre. A dlaczego? Bo tak mało do nas mówiono dobrze, bo tak krytykowano, bo ty wiecznie, bo ty zawsze, bo przez ciebie, z tobą to zawsze. Pewnie część z was zna to, prawda? Bo z tobą to tylko problemy i w szkole, i tu. I tak zostaliśmy naszpikowani od małego, że później jest trudno uwierzyć, że jestem radosna, dobra, życzliwa, przyjazna. Zobaczcie, jak to trudno jest na pewnym etapie powiedzieć o sobie dobrze, a później, kiedy już tak mówisz o sobie, to czasami, teraz już mniej, zdarza się, kiedyś więcej mi się zdarzało jeszcze, jak byłam w Niemczech, nie chwal się, niech cię inni pochwalą. A dlaczego inni mają mówić o mnie? Rozumiecie? Do tego trzeba dorosnąć. To ja mam wiedzieć, kim jestem, jaka jestem, dokąd idę, po co tu jestem. Czyjaś subiektywna ocena nie może być moim drogowskazem. Mogą nam życzliwi ludzie podpowiadać, oczywiście, jak coś widzą, ale jakby nie przeszli w naszych butach, jak to się mówi, naszej drogi, więc trudno, ale zobaczcie, jak ludzie łatwo wydają osądy o nas, jak oceniają, jak zaniżają, jak nieraz aż się serce kroi, jak potrafią nie zostawić, jak to się mówi, przysłowiowej suchej nitki na jakimś tam człowieku, prawda? Dołączyła do nas Majka Kwiatek, a więc wyciągniemy dla Majki. Co tam jest dla Majki? Nie wiedzieć jest źle, lecz nie chcieć wiedzieć jeszcze gorzej. Oj, Majka, co tam nie chcesz wiedzieć? I dołączyła do nas, ja już nie pamiętam rosyjskich liter, nie wiem, jak mam przeczytać twoje imię, Lena czy jak?
Karolcia pisze, Kwiatek pisze, Majeczka, że dziękuję, proszę bardzo. Więc chyba Lena twoje imię jest, tak? To dla ciebie wyciągam przesłanie. Obserwuj swoje nawyki. Codziennie zrób coś inaczej. No właśnie, a nie tak dawno mówiłam o nawykach. I jest Karolcia z nami. Dobry wieczór. Witaj, Karolciu. I jeszcze przesłanie dla ciebie. Zaakceptuj obfitość w każdej zaoferowanej przez wszechświat formie. Bardzo ładne. A więc na podsumowanie ponownie. Złe nawyki kształtują się szybko, łatwo i zwykle podług przyjemności, lecz trudno z nimi żyć. Dobre nawyki kształtuje się znacznie trudniej, lecz łatwiej z nimi żyć. A więc, kochani, tyle na dzisiaj. Dziękuję, że mogłam być z wami. Dziękuję, że byliście ze mną i że mogłam się z wami podzielić i tym gdzieś, co poczułam. Widocznie ja miałam jeszcze to uzewnętrznić, co przeżyłam w związku z tym filmem, o którym mówiłam, bo widocznie jeszcze we mnie się działo emocjonalnie. Widzicie, jak się dasz prowadzić w prowadzeniu, to zawsze płynie tak, jak ma płynąć. Jest powiedziane tyle, ile trzeba, to, co trzeba i w takiej chwili, jak trzeba, bo ja tego nie układam. To płynie. Więc wypłynęło. I dziękuję, że mogłam się z wami z tym podzielić. Dobranoc i do następnego razu. Dobranoc, Jolu, również. Do następnego razu. Pa, pa.